Cześć, witam Was bardzo serdecznie. W moim odcinku pokażę Wam trzy gry idealne na wakacje. Wiem, że trudno znaleźć gry, przy których się nie nudzimy, więc ja chcę Wam zaproponować trzy gry. Będą to gry. Pierwsza gra, którą Wam pokażę, będzie to Dragon Hills. Polega ona na tym, aby ulepszać smoka i zbierać pieniążki i za te pieniążki ulepszamy naszego smoka. I jak go ulepszamy, możemy przechodzić levele, musimy my zabijać bossów, rozwalać domki i ogólnie zbieramy punkty. Wygląda to tak. Ja jeszcze nie ulepszyłem smoka, ale na grzbiecie naszego smoka jeździ jakaś dziewczyna, jakaś kobieta. Nie wiem, ale jej się dokupuje miecz, jej się ulepszamy. To jest coś, a y, smokowi się kupuje pancerz, zbroję tak. No i y, im lepszy ma pancerz, tym ma więcej tych serduszek widocznych tam u góry. Y, a więc tu mamy takich małych rycerzy i my musimy ich tam zabijać, żeby z nimi wy... Y, chyba dochodzę powoli do bossa. Zostało mi tylko pół serduszka. Będę musiał sobie ulepszyć smoka. Yy, nie można dotknąć lawy. Lawa zab... Ja dopiero dzisiaj ściągnąłem to. I dopiero raz w to grałem. To jest drugi raz. Chciałem tylko sprawdzić. O, tu mamy bossa. To jest boss. On rzuca tymi siekierami i trzeba na nie uważać, bo one nas mogą zabić. I wtedy wszystko będzie sprawdzone. O, raz go uderzyłem. Są szanse, że możemy go pokonać. I wygraliśmy. I jak wygraliśmy jeden level, to dalej możemy przechodzić mapę.
Ale mi się nie udało. Więc teraz tutaj jest skuteczność, cały level i całe. Dobrze, możemy przechodzić do następnej gry. Sorry tam za reklamę, ale czasami będą się... Yy, możemy przechodzić do następnej gry, która nazywa się Zombie Tsunami. Jest to gra polegająca na tym, że zaczynamy od jednego stworka tam zombie i musimy zbierać jak naj... O, ja już mam tam któryś level, to wtedy y, mam dwóch stworków i polega to na tym, że zbieramy jak najwięcej. O, mamy hopka. Auto dopiero możemy rozwalić, kiedy mamy czterech zombie. Właśnie bierzemy. No i jak ma się czterech zombie, to można rozwalać auto. Jak się ma ośmiu, można autobus. Właśnie tu widać. Tu, tutaj o, mamy już sześciu. Gra polega również na tym, że zbieramy mózgi, które są wi- widoczne z boku, tam gdzie jest pokazana pula pieniędzy, którą mamy. Nie wolno dotknąć tej bomby. Jak dotkniemy bomby, to zabija nam. O, te, te pudełka właśnie są, są, służą do tego, że dostajemy różne bonusy, na przykład, że mamy właśnie ninja, albo mamy graczy mm, futbolu amerykańskiego, którzy wszystko rozwalają, albo mamy U F O, które nam dodaje ludzi. Yy, bomba ogólnie zabija nam niektórych, nie wszystkich. O, jak widzicie, ze śmietnika też można ludzi. Trochę mi ludzi spadło teraz. Ale to nic. Zabiłem. O, o. Właśnie jak są auta puste, to ich nie można rozwalić. No i się zap... Ym. Gra jest bardzo fajna, wciągająca. O, zbieramy takie eliksiry. I jak mamy taki eliksir, to dosta- jak mamy wszystkie mózgi, to dostajemy drap. Za eliksir dostajemy tam pieniążki. Tu dostaliśmy sto pieniążków. A tu nic, więc naciskamy OK. Dostajemy jeszcze siedemnaście mózgów. Jak mamy całą półkę tu zebraną mózgów, to wtedy dostajemy zdrapkę. Tutaj z boku, na samej górze to, to puste okienko. To jestem ja, mój rekord to dwadzieścia sześć. A tu są jak, jacyś ludzie. I pokażę wam to jeszcze raz. Tu mamy jakiegoś grubasa w taksówce.
Więc zbieramy pieniążki. Za pieniążki można kupić bonus. Tak samo widzieliście ninja, jak rozcinali bomby. To był bonus. Na początku tak nie macie, że ninja wam rozcina te bomby. Tylko to trzeba kupić. Już mam sześć zombie. O, tu na- znowu śmietnik, go rozwalimy.
Kuba, pójdziesz ze mną do Żabki? No to chodź.
Ym, do, dobrze. To my się tu skujemy za chwilkę. I później lecimy dalej.